Tego się nie spodziewałem! Nie! Ginie mi! A, nie! No i mnie usmażyło. Uch! Okej. <laughs> To może być naprawdę ciężkie wyzwanie. Hej, hej widzu! Wiesz co, spodobało mi się. Spodobało mi się kolekcjonowanie ech u postaci i tym razem wpadłem znowu do cyrku, aby skolekcjonować kolejne echo. Do jakiej postaci tym razem? Już wam pokazuję. Kolejną postacią, do której będę odblokowywał echo, będzie Jean. No, udało mi się wbić jej C pięć konstelację, to stwierdziłem, dobra, ulepszę ją do dziewięćdziesiątego i czas sprawdzić, jak wygląda u niej wyzwanie, bo jest dość ciekawe, wydaje mi się, bo ktoś, wiele osób mówiło, że jest dość ciężkie. I jestem ciekaw, czy to rzeczywiście prawda. Bo ja uważam, że nie są ciężkie tutaj te wyzwania, ale no mogę się mylić. Ale dziwny wystrój. <laughs> I że... Co? Zacznij wyzwanie tu? Co to ma znaczyć? Dziurę, kolejna dziura. Ha, no dobra, weźmy, zobaczmy, o co chodzi. O maj. O nie, nie mów, że to trzeba wyrzucać przeciwników. Dobra, to weźmy ich, wyrzućmy. Jest trzeba pilnować tego? Serio? O, wyrzuciłem ich. Dobra. Tego trzeba podrzucić, bo on będzie najgorszy. O! Dobra, źle zrobiłem. Mogłem tamtych. Pierw. O! Psik mi stąd. Idźcie stąd. A nie, czekaj, mogę ich bić normalnie. Ale czekaj, ja tracę H P. O! Na szczęście mam... A! No czemu? Ej, <laughs> czemu ich nie wciągnęło? Halo? Moja postać traci H P. Nie, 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 nie. Dobra, halo? Tego się nie spodziewałem. Nie, ginie mi. A, nie. To mnie usmażyło. Uch, okej. <laughs> To może być naprawdę ciężkie wyzwanie. Dobra, tych jest łatwo. Bierzemy ich po prostu, wyrzucamy tam. Oni odlatują, czekamy na tego. Tego podrzucimy po prostu. I tych postaramy się złapać. Chodź, chodźcie tu. Dobrze, powoli, powoli przez to okienko. Boink. Nie wylecieli. O nie! Podrzucamy ich. Dobra, jest git. I teraz. Czemu drugiego nie złapał? Złap go! Woń! Dobra, polecieli. Został ten. Podrzucamy go. Ej, no palisz mi! Przestań. Ej, no moja postać gin! Nie. Jak mam to zrobić? Halo? <laughs> To jest niemożliwe. Czemu ja tak tracę H P? Uch. Czekaj, bo tutaj jest napisane, że... Co? To chore jest. <laughs> Co to za zasada? Tylko mam py... Dobra, tu piszę, że dopóki nie usunę, ale jest mały problem. Zastanawiam się, jak mam usunąć to pyro. Tutaj żadnej wody nie ma, żeby po prostu wlecieć. Dobra, tego podrzucamy. A weźmy ich, przerzućmy o tam wszystkich. Boink! Wszystkich jednocześnie trzymać w jednym miejscu. Nie! Zlatuj! Chyba że mój efekt pyro cały czas ze mną jest, ponieważ mój miecz się aktywuje. No wyrzuć ich! O nie! Przestańcie!
Boj! Lecz się!
個人の力には
Hmm. Ej, może być problem, a tam masz już piętnaście do pokonania. <laughs> A dobra, zaczyna się robić niemożliwe do, do zrobienia tego, coś czuję. <laughs> Nie no, da się to zrobić, tylko jak? Dobra, postaram się więcej leczyć. Po prostu. Dobra, wyrzuceni kolejni. Gdzie mój ult? Dobra, z tego się trochę podleczę, a raczej z nich. No chodźcie, chodź, chodź. Dobra, możecie wylecieć. O nie! A ja przeżyję to? Chyba nie. A dobra, wyleczyłem się do full. To więcej was, więcej was! <laughs> Dobra, już mam jakieś tam rozwiązanie tego. Jest, ten jest ostatni, tak? Dobra. To na spokojnie. Podrzucajmy go i, <laughs> i się leczmy. Czekaj, tu jeszcze jest... Jakżeś przeżył, mój drogi kawalerze? Won! <laughs> Halo, leczonko! Dobra, tamtego jednego wyrzuciłem. O, leczenie! Dobra, jest. <laughs> To jest naprawdę ciężko. To jest tak, wiecie, na chybił trafił, tak ledwo, ledwo. Ciężko idzie, ciężko. Dobra, tych wyrzućmy. Chodźcie, chodź, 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 więcej was, więcej i tam, bo to są ostatni. Dobra, boink. Dobra, nie, uff. Początek był trudny, niezrozumiały, ale teraz to już jest easy. Dobra, udało się, uuu, <laughs> ale ciężkie, bo naprawdę to było ciężkie. Na początku nie rozumiałem, o co chodzi, o co chodzi, dlaczego mi się tak paliło. Myślałem, że po prostu muszę ich z elemental skilla wyrzucić, ale jednak nie. Trzeba było pomyśleć, jednak. <laughs> Dobra, dobra widzu, czas sprawdzić, jak to się prezentuje, czy to ładnie wygląda. No, powiem wam, że widać, że to jest jedno z pierwszych, jak które wyszło. <laughs> Nie jest to tak już dopracowane. Choć, kurde, ze skillami to też ładnie wygląda. O nie, no nie rzuca się za bardzo tak w oczy. Nie jest to takie efektywne jak właśnie Makazucha albo właśnie Ganyu. Ciężko mi ocenić na, na pierwszy rzut oka, ale ogólnie w ciemniejszych miejscach to już ładnie wygląda, bo jak mamy tutaj rozjaśnione takie miejsce, to praktycznie no znika, topi się w tle, tego nie widać, zanika, tego nie widać, po prostu jakbyśmy tego w ogóle nie mieli. A jak wejdziemy trochę w zieleń, bardzo ładną jaskrawą zieleń, będzie to lepiej widoczne? No dobra, trochę będzie lepiej widać. No ale jak tutaj mamy ultra jasno, no to już tego efektu nie widać. Jakby dodali jakiś dodatkowy kolor do tego, bo tutaj mamy jeden kolor praktycznie, no nie? Jakby dali jakiś, nie wiem, czerwony, jakiś taki kolor, który, a czekaj, jakiś nawet taki delikatny brązowy czy coś takiego, żeby się wyróżniał, to od razu by to trochę lepiej wyglądało, naprawdę. Ale tak, to spoko. Ale naprawdę, na początku to wyzwanie było <laughs> wielkim szokiem dla mnie, bo nie wiedziałem, co się dzieje, jeszcze się zacząłem palić, straciłem H P, ale na szczęście dało radę. Myślałem, że będzie cięższe, No na początku mnie zasko- zaskoczyło, ale koniec końców dało radę to zrobić. Dało. Jestem ciekaw kolejnych ech do postaci, jak to będzie wyglądało, bo chyba zacznę ich robić częściej, naprawdę. <laughs> I mam nadzieję, że kolejne nowsze echa będą miały jeszcze ciekawsze wyzwania. A wy co sądzicie o tym echo dla Jean? Czy wam się podoba, czy raczej widzicie, że to jest jedno z takich pierwszych ech, które się pojawiło w Genshinie i nie jest tak błyskotliwe jak już przy pozostałych postaciach? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.